Witam Państwa, Maciej Lisowski, Fundacja LEX NOSTRA. Przepraszam, pozwolę sobie na siedząco, bo jak widać mam spore kłopoty ze stawami, w związku z tym nie chciałbym tutaj przed Państwem paść plackiem. W każdym razie jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaproszenie. My zajmujemy się przede wszystkim sprawami prawnymi, jeżeli chodzi o ochronę obywateli, jeżeli chodzi o pomoc w poszczególnych przypadkach, a też propozycjami zmiany prawa. I tą sprawą zainteresowała nas bardzo pani Justyna Socha, która na pewnym etapie już bardzo zaawansowanym niestety wdrażania ustawy, a dlatego niestety, ponieważ ustawa ta była procedowana błyskawicznie jak na polski parlament, zwróciła moją uwagę na tą ustawę i zacząłem ją czytać. Zacząłem ją czytać i nie wierzyłem własnym oczom. Co czytam? Po prostu dla mnie to był zupełny obłęd z kilku przyczyn. Po pierwsze, ta ustawa dotyczy nas wszystkich. To już nie jest, nie chodzi tylko i wyłącznie o szczepienie dzieci, czy nie szczepienie dzieci. To dotyczy o szczepienie dokładnie wszystkich osób znajdujących się na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Czyli do jednego, że tak powiem, kotła wrzucono i sytuację zagrożenia epidemią, czy sytuację wystąpienia epidemii i wrzucono szczepienia profilaktyczne, chociażby na grypę. Wystarczy praktycznie jedna decyzja, rozporządzenie dokładnie, ministra zdrowia, żeby umieścić daną chorobę na liście chorób, które dotyczy bezpośrednio ta ustawa. W tej chwili jest bodajże chyba pięćdziesiąt dziewięć chorób, co bez problemu rozporządzenie ministra może się w każdej chwili zmienić, pamiętając, pewnie Państwo pamiętacie kwestię nagonki medialnej, zapewne wywołanej działaniami koncernów farmaceutycznych w przypadku ptasiej grypy swego czasu. W tej chwili rozporządzenie ministra, na przykład taka ptasia grypa, chomicza grypa, zajęcza grypa, czy co tam wymyślą, mogą, może się znaleźć i co więcej, możemy być wszyscy przymusowo na to zaszczepieni. Ja może tak skorzystam ze ściągi, dlatego że chciałbym oddać wiernie niektóre zapisy ustawy. Zapraszam też na naszą stronę internetową, wystarczy w Google wpisać Fundacja LEX NOSTRA, tam jest ona dokładnie omówiona z podaniem konkretnych artykułów. Ja już Państwa nie będę zanudzał konkretnymi artykułami, żeby nie przedłużać, natomiast w dużym skrócie, co powoduje ta ustawa? Przede wszystkim, tak jak już wspomniała Pani Justyna, zmiana podstawowej definicji choroby zakaźnej. Otóż przestaje to być choroba, według poprzedniej definicji, wywołana przez biologiczny czynnik chorobotwórczy, który ze względu na charakter i sposób szerzenia się stanowi zagrożenie dla życia publicznego. To zostało wykreślone, czyli zagrożenie dla życia publicznego zostało wykreślone. Pozostała tylko choroba, która została wywołana przez biologiczny czynnik chorobotwórczy. Czyli praktycznie prawie każda choroba.
Przepraszam. I teraz tak, kogo to będzie dotyczyć? No to wszystkich przebywających na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej i wszystkie te osoby mogą, cytuję, bez ich zgody poddane być szczepieniom ochronnym z rygorem, z rygorem, przepraszam, natychmiastowej wykonalności. Czyli najpierw nas zaszczepią, później możemy to skarżyć do sądu, gdzie sobie chcemy, już po fakcie. Co więcej, prócz osób chorych wprowadzono bardzo ciekawe, ciekawą definicję osoby, u której podejrzewa się. Definicja tej osoby. Właśnie to jest też bardzo ciekawe, jak wygląda definicja tej osoby. Otóż osoba podejrzana o zakażenie jest to osoba, cytuję, u której nie występują objawy zakażenia ani choroby zakaźnej. I co więcej, wobec tej osoby podejrzanej oczywiście można zastosować wszystkie rygory tejże ustawy, czyli między innymi szczepienia ochronne, kwarantannę, leczeniu, hospitalizacja, izolacja. Oczywiście ustawa nie precyzuje, że na przykład hospitalizacja może być pod takimi i takimi warunkami, bo nie ma warunków, wystarczy kogoś się podejrzewa, podejrzewa. Nie, nie precyzuje, jak wygląda okres kwarantanny, po prostu kwarantannie. Pytanie, kto o tym będzie decydować, ustawa o tym nie mówi. Mam nadzieję, że nie zobaczymy w praktyce. Następna jest kwestia też bardzo istotna. Mianowicie tą ustawę można zastosować do osób, które miały, cytuję, styczność ze źródłem zakażenia. Koniec cytatu. Co oznacza styczność ze źródłem zakażenia? No właśnie, tak powoli chyba do tego dojdziemy. Mianowicie nie jest to w żaden sposób spre- sprecyzowane, wystarczyłby chociaż zapis, zapis, przepraszam, osobistą styczność, jakkolwiek. Po prostu ta ustawa stwarza tak duże pole do możliwych nadużyć, że włos się jeży. No, kto będzie badać tą styczność ze źródłem zakażenia? Otóż sanepid, który otrzymał praktycznie uprawnienia służby specjalnej, chociaż nawet specsłużby specjalnej, która może nie dość, że sama gromadzić informacje, to jeszcze uzyskać informacje, czy uzyskiwać informacje od każdego, kto takie informacje posiada. Czyli szkoła, sąsiad, C B A, A B W, policja, dzielnicowy, każdy, kto takie informacje posiada. Jakie informacje? No oprócz takich podstawowych informacji o naszym płeć, PESEL i tak dalej, i tak dalej, dochodzimy do takich rzeczy jak numer telefonu kontaktowego oraz adres poczty elektronicznej lub innych środków komunikacji elektronicznej.
Miejsca pobytu osoby zakażonej w okresie wylęgania choroby. Ale to samo dotyczy również osób podejrzanych o zakażenie, które nie są chore, tak więc to też kolejna sprzeczność. Ale też bardzo istotny zapis, informacje o aktualnym miejscu pobytu. No to pytanie, w jaki sposób sanepid może pozyskać informacje o naszym aktualnym miejscu pobytu, nawet jeżeli jesteśmy tylko podejrzani o kontakt z osobą podejrzaną o zakażenie. To najprościej przez telefon komórkowy wiadomo, prawda, lokalizacje i tak dalej, meldunki. No, w pewnym momencie ktoś powie, że to nie jest skuteczne. No co jest najbardziej skuteczne? No, wszczepienie chipa, prawda? I to jest moim zdaniem ustawa, która daje szerokie, szerokie pole prawne do po prostu chipowania ludzi. Oczywiście, tak jak rozmawiałem ze znajomym posłem, którego nazwiska nie wymienię, ponieważ rozmowa to była prywatna, poseł był z Komisji Zdrowia. I mówię, Maciej, mówię, no słuchaj, no, czego się czepiasz tej ustawy właściwie, no to jeżeli taki urzędnik czy lekarz przekroczy swoje uprawnienia, no to jest artykuł dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, przekroczenie uprawnień, no i on od razu podpada pod prokuratora, pod sąd. Ja mówię, słuchaj, a ilu urzędników państwowych dotychczas zostało skazanych yy, albo były postawione zarzuty, jeżeli chodzi o przekroczenie uprawnień? No właśnie, no niewielu, niewielu. To jest, wiecie Państwo, to znaczy, ja mu dałem taki, odpowiedziałem mu w sposób następujący, że to jest ta ustawa, to jest tak obrazowo mówiąc, jak danie małpie brzytwy i to jest tylko kwestia czasu, kiedy no, ta małpa brzytwy użyje i wiadomo, czym to się skończy. Ja nie zakładam złej woli ustawodawcy, ale mając taki instrument prawny, wcześniej czy później ktoś ze będąc, trafi się, kto będzie miał złą wolę i z tego instrumentu skorzysta łącznie właśnie z próbami chipowania, próbami, próbami, przepraszam, przymusowego szczepienia. I na koniec jeszcze jedna bardzo fajna rzecz w tej ustawie, jeżeli tak można powiedzieć, mianowicie artykuł trzydziesty trzeci ustęp piąty, który mówi, że wszystkie te opisane przez ustawę sytuacje dotyczą również osób, cytuję, z objawami choroby zakaźnej dotychczas nierozpoznanej w kraju. Kropka. Nic więcej. Koniec ustępu piątego artykułu trzydziestego trzeciego. Co to znaczy choroba zakaźna dotychczas nierozpoznana w kraju? No, pytanie, e, tak jak rozmawiałem z posłami, no to oni mówili, no, przylatuje ktoś zagrożonego czy objętego epidemią kraju na nas na lotnisko, my musimy mieć instrument prawny, żeby taką osobę zatrzymać, poddać kwarantannie i tak dalej. No dobrze, ale tego typu zapis W połączeniu z innymi zapisami o na przykład korespondencji elektronicznej, to może równie dobrze spowodować następującą sytuację, że jakiś pan w Chinach, który wysyła piłeczki ping-pongowe, eksportuje do Polski, a sanepid o tym wie po korespondencji mailowej, później dochodzi, że takie paczki mogą z tymi piłeczkami albo z odzieżą przychodzić. W związku z tym osoba, która odbiera, może być podejrzana o zakażenie, bo na przykład w Chinach jest epidemia czegokolwiek, prawda? I już włącza się działanie tej ustawy. Ja rozumiem, że gdyby to było sprecyzowane, chociażby byłaby wskazana organizacja międzynarodowa, która definiuje taką chorobę zakaźną, nierozpoznaną w kraju. Tutaj nic nie ma, czyli rozumiem, że Ministerstwo Zdrowia, no nie wiem, Bangladeszu, nie obrażając oczywiście obywateli Bangladeszu, zadecyduje, że u nich jest choroba zakaźna i w tym momencie minister ma otwarte pole prawne do wydania rozporządzenia, żeby przymusowo szczepić określoną przez niego zdefiniowaną grupę ludzi na chorobę, która gdzieś tam występuje. No, tak to niestety wynika z tej ustawy. Dlatego skierowaliśmy na razie wniosek do Rzecznika Praw Obywatelskich o złożenie skargi do Trybunału Konstytucyjnego o zaskarżenie tej ustawy właśnie o Trybunału Konstytucyjnego o niezgodność z Konstytucją. Ten wniosek jest też na naszych stronach internetowych, tam chyba jest też wyłożony, tak dzięki uprzejmości naszych, naszych, naszych gospodarzy. I też prosiłbym o podpisywanie zarówno tutaj pod wnioskiem Stowarzyszenia pani Justyny Sochy, jak i pod naszym o podpisywanie. My te podpisy prześlemy jako wspierający. Zobaczymy, co Rzecznik Praw Obywatelskich zdziała. Natomiast nie może być takiej sytuacji, że z jednej strony państwo wymusza określone zachowania obywateli, a z drugiej strony nie zapewnia im żadnej, żadnego systemu opieki, przy okazji nawet niepożądanych odczynników poszczepiennych. Bo tak to w tej chwili wygląda. Państwo przymusza obywatela do określonych zachowań, nie zapewniając żadnego systemu jego ochrony. Mówi na zasadzie takiej: idź panie, czy idź pani do sądu, sądźcie się państwo przez kilka lat, tak w sumie nie wiadomo z kim, prawda? Wiadomo, jak działają nasze sądy, wygracie albo nie wygracie, to praktycznie w żaden sposób nie funkcjonuje. Dlatego ta ustawa, dlatego w ogóle temat szczepień, nie tylko dzieci, ale też nas wszystkich, jest to takie pole, gdzie jest bardzo duży styk olbrzymich pieniędzy, olbrzymich pieniędzy koncernów farmaceutycznych, a zarazem zdrowia naszego społeczeństwa. Jest to z definicji miejsce bardzo, bardzo korupcjogenne i na to też trzeba zwracać uwagę i przede wszystkim będziemy dążyć do wzmocnienia kontroli Przede wszystkim jakości szczepionek, listy chorób, a przede wszystkim zmiany ustawy, bo praktycznie nie mamy żadnej społecznej kontroli. Ja akurat nie jestem lekarzem, nie znam się na tym, nie chcę się wypowiadać pod względem medycznym, ale tak jak rozmawiam z lekarzami, nie mamy żadnych możliwości kontroli jakości tych szczepionek. Ja kilka dni temu udzielałem wywiadu dla, dla pewnego chrześcijańskiego portalu, który, i oni sami nadali tytuł tego wywiadu, że władze traktują nas jak zwierzęta. No. Taka jest chyba konkluzja, że władze tą ustawą zaczynają nas traktować jak za przeproszeniem bydło, które można, trzeba zaczipować i zaszczepić nie wiadomo czym, po to, że jest duży rynek zbytu. Dziękuję bardzo.